I kolejny Sunliving, słuchajcie, bogato wyposażony. Sprawdzamy.
Tu mamy inny rodzaj Adrii. I to chyba nawet nada się na zimę, bo widzę, że ma i elektryczne ogrzewanie podłogowe, i podgrzewany, izolowany zbiornik na szarą wodę.
Szarą wodę. Ten kolorek jest charakterystyczny dla tej marki. Tak to wygląda. O, mamy tutaj już zamontowaną markizę. Niespodzianka przy wejściu. Chyba drzwiczki od kasetki.
Toalety.
Zaglądamy do środka. Wow. Bardzo fajnie to wygląda. Mamy rozkładany stolik i
No i mamy imprezowóz.
opuszczane łóżko u góry. I takie, słuchajcie, trochę mniejsze szafki. Znamy to. O, no ale wiadomo, one są dlatego, że opuszczają się po prostu na dół. Jak widzicie, tłum bardzo duży, wzbudzają zainteresowanie, rozkładany stolik. Mamy ułożone fotele pod imprezę, jakby siedzenie face to face, ale wiadomo, że do jazdy to wszystko przestawiamy. No nie będziemy tego teraz robić, bo nie ma takiej możliwości. I też dwie szafeczki. U góry mamy okienko otwierane i półkę, która jest bardziej zabezpieczona, jeśli chodzi przed rzeczami, które by spadały, więc to jest fajne rozwiązanie. A tutaj wiadomo, Ford w automacie, ekran multimedialny, fajna kolorystyka i jest tutaj cicho. Przechodzimy do części kuchennej. To
Tak, stwierdzam, że branża karawaningowa jednak posuwa się do przodu, bo wykorzystuje zarówno oświetlenie ambientowe, które jest oświetleniem szafki jednocześnie, więc zobaczcie, dwa w jednym, to już w wielu kamperach w tym roku widzimy.
takie dwa w jednym. Czyli mamy taką oszczędność używanych lampek, natomiast no, w szafce zawsze będzie światło w środku. Ale te szafki nie są jakieś spektakularnie wielkie.
Nie.
Natomiast pulpit DJ-ski, jak tutaj miksujemy jakieś potrawy,
Tak, Adria zdecydowanie stawia na dawne czasy.
no to jest Adria, ale marka Sunliving, nie? Więc jakby, no ale Adria za tym stoi, więc...
Tak, i trzy palniki zostawili, bo teraz jest tendencja raczej dwóch palników na płytach, a tutaj są trzy.
I słuchajcie, element charakterystyczny, aluminiowa półeczka, zapamiętajcie, to na pewno będzie Adria.
Półeczka.
Oglądamy szuflady, bardzo.
Solidne, naprawdę wykonanie jest solidne. To nie są takie, wiecie, wiecheciowate, delikatne sklejki, półeczki, tylko to naprawdę jest stabilne.
I cichy domek, bardzo fajnie. Mamy ukryte panele do sterowania całym kamperem, bo u góry mamy opuszczone łóżko.
Tak.
A jak przechodzimy dalej, to mamy dwa fajne wieszaczki i po lewej stronie,
Wieszaczków generalnie tutaj jest dużo, bo i są przy wejściu, i tutaj, i tu kolejne wieszaczki.
tak, patrz, tu na drzwiach.
Naprawdę, wiecie co, w innych kamperach o tym zapominają, a tutaj naprawdę pamiętają o tych wieszakach, bo one są istotne.
I tutaj mamy takie kombo, dwa w jednym, czyli łazienka ze zlewem. Fajne takie mleczne drzwi, to jest ok.
Tak, to takie trochę podobne rozwiązanie jak u nas, wiesz, bo to się tak zgina na pół i tylko
Tak, tylko że mamy zlew chowany w ścianie, zobacz.
Tak.
Czyli żeby skorzystać z prysznica, trzeba przekręcić kran.
Do góry.
Wow!
Tylko podnieść.
Nie ma cichego domyku.
Nie ma cichego domku, ale to jest plastik, wiecie.
Dobra.
Nie wiem, słuchajcie, jak to się będzie zachowywało, bo to jest takie dosyć matowe, więc obawiam się, że tutaj będziecie walczyć z osadami i trzeba będzie to regularnie wycierać, czyścić, bo to będzie miało tendencję do zachodzenia albo zażółcenia.
Powiem tak, mając takiego kampera na pewno będziecie o niego dbali. Nie wierzę, że ktoś zaniedba. Zobacz, jaka wielka szafa z fajnym podziałem na półeczki. Rewelacja.
Takie nawet są lepsze, bo masz wszystko dostępne jakby pod ręką, a nie trzeba nurkować gdzieś tam i wyciągać 10 rzeczy, żeby się do jednej dostać.
Zaczynając od góry mamy, słuchajcie, klimę na wyposażeniu. Fajną szafkę, wielka, ogromna.
Mamy szafkę. Ogromna. Nie wiem, co tutaj chować, ale duża.
I
Lodówka otwierana na dwie strony, więc albo z kuchni nurkujecie do niej,
albo z sypialni. Także bardzo fajne rozwiązanie.
albo z sypialni.
Tak, ale jak już jesteśmy przy sypialni, słuchajcie, standardowo możemy sobie tymi tam zasłonką sobie oddzielić.
Tak, to tak, jest usztywniona.
No i teraz patrzcie, mamy
O, jen, jakie wygodne, wiecie co, naprawdę. Podejrzewam, że albo do spania je pociągniecie tutaj i ta część zginana tutaj nam się, z oparcie zamieni nam się na dłuższe łóżko.
i to jest bardzo, bardzo fajne, bo do takiej pozycji leżącej, półleżącej tu można fajnie się oprzeć, także to jest spoko rozwiązanie. Są dosyć spore szafki, także to jest też na plus. I tu mamy fajną, wielką szafę ubraniową, słuchajcie.
I po drugiej stronie tak samo.
I półeczka z boku.
Także dla każdego sprawiedliwie po jednej szafie.
Tak. No i teraz odwróć się za siebie i zobacz, co tu jest.
A tu mamy kolejne szafki i ty masz po swojej stronie dokładnie tak samo jak ja. Czyli mamy tutaj schoweczek.
Wow, to jest szafa narożna, można tak powiedzieć.
No, ale dużo się tutaj zmieści.
Bardzo sprytnie zagospodarowana przestrzeń.
O, i ma cichy domek, zobacz.
Tak, i na dole też, słuchajcie, rewelacja. Ale te szafki z tej strony są mniejsze, ale ważne, że są. No tak, bo przecież łazienka musiała się gdzieś zmieścić. Super rozwiązanie.
A na dole?
Jest to samo, tylko że po prostu są te drzwiczki z tej strony są mniejsze, ale naprawdę robi to wrażenie, bardzo, bardzo fajnie.
Bardzo nam się podoba.
Tak, i jeszcze tylko zobaczmy, czy coś tu jest pod spodem.
A łóżko się podnosi?
Nie. O, udało nam się podnieść łóżko, słuchajcie.
Podnosi się. O nie, tutaj widzisz, tu jest jednak dużo miejsca do schowania różnych rzeczy.
Ale tu jest dosyć...
A to się podnosi?
No spróbuję, trzymam. A, fajne dojścia inspekcyjne do zbiornika
A, dobra. Do wody
i do pompek.
i do jakichś, tak.
Rewelacja. Także, no, czyli macie łóżko z masażem, krótko mówiąc.
A oprócz tego
<laughs>
<laughs> Jak pompka będzie chodzić, to na pewno będzie wibrować.
Ups. To będziecie mieli małe wibracje, także widzicie wszystko w cenie. Musieliśmy już wyjść, ponieważ inni są bardzo mocno zainteresowani tym modelem Sunliving S72DC. W sypialni, tak, znalazła się jeszcze schowki w podłodze?
Tak, jeden schowek taki pełnowymiarowy, a drugi tam z jakimiś rurkami i kabelkami.
Tak, no tutaj mamy dojście do bagażnika, jest zamknięte, więc pewno nie otwarte. Model świetny, polecamy. Może Wam zostawię kod QR, jakbyście chcieli sobie dowiedzieć się więcej o pojeździe. Bardzo dobra opcja.
Camperguru.pl to Twój doradca przy zakupie używanego kampera lub przyczepy. Zaufaj naszemu doświadczeniu i wiedzy. Kup wymarzony pojazd z naszą pomocą. Camperguru.pl.